Konfraternia Poetów. Dedykowane najbliższym. Jacek Lubart-Krzysica. Kiedy do mnie zaglądasz. Matce. Kiedy do mnie zaglądasz, cały dom jest tobą. W twym uśmiechu, w twojej niezgrabnej pomocy. Nie dowidzisz, źle słyszysz, nie chcesz się narzucać. Siądziesz cicho przy radiu, odmawiasz różaniec, wnuka włosy pogładzisz, zapytasz, co słychać? I opowiesz, kto odszedł, a kto jeszcze czeka. Nie ma w tobie żałości, całaś jest dla innych. Z tobą dom się rozjaśnia. Chociaż siadasz z boku, kiedy do mnie zaglądasz, we śnie lub wspomnieniu. Tramwaj z Bieżanowa, Wigilia Wszystkich Świętych, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. Czytał Bogdan Dmowski.